Jest niedziela, dwudziestego ósmego lipca. Minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór. Agata Jasińska, pora na losowania. Najpierw jednak informacja ze świata zdrapek. Totalizator sportowy Spółka z o o informuje, że pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży trzech transz losów loterii pieniężnej Portfel Zielonych, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem trzy dwa. Już we wtorek będzie można wygrać miliony w Lotto. Zachęcam do typowania swojej szczęśliwej szóstki, bo tym razem zagramy nawet o sześć milionów złotych. Dodam, że w Lotto można grać z plusem. Dopłaca się złotówkę do zakładu, a zyskuje szansę na zdobycie aż miliona złotych. Powodzenia! Jeśli ktoś lubi sam o wszystkim decydować, to zachęcam do spróbowania szczęścia w Multi Multi. W tej grze to gracz wybiera, ile liczb typuje, czy gra z plusem, czy bez i czy zwiększa stawkę w grze. A najwyższa możliwa wygrana to aż dwadzieścia pięć milionów złotych. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i losujemy dwadzieścia liczb. Oto wylosowane liczby. dwadzieścia cztery, siedem, jedenaście, pięćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt dziewięć, pięć, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści osiem, trzydzieści jeden, pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, sześć, siedemdziesiąt dwa, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt osiem, szesnaście, I liczba dwadzieścia siedem, ta liczba jest plusem. W Mini Lotto wygrane padają najczęściej. Na przykład wczoraj w Bydgoszczy, Wrześni, Bielsku Białej, Piotrkowie Kujawskim i Chojnicach padły wygrane warte ponad osiemdziesiąt cztery tysiące złotych. Gratuluję i zapraszam na dzisiejsze Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i losujemy pięć liczb. dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście, czterdzieści dwa, osiem. Miło mi poinformować, że we wczorajszym losowaniu kaskady w Koszalinie padła wygrana warta dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Serdecznie gratuluję. Zapraszam na kaskadę. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb. trzy, dziewięć, sześć, siedem, jeden, osiemnaście, dziewiętnaście, jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, dwa, piętnaście. We wtorek czeka nas losowanie Eurojackpot. Do wygrania jest czterdzieści pięć milionów złotych. W Eurojackpot gra się naprawdę bardzo prosto. Wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie z dwunastu. W Eurojackpot można grać systemem. Po szczegóły zapraszam na lotto kropka p l oraz do punktów Lotto. Dzięki ekstra pensji już ponad trzystu graczy zapewniło sobie pensję na lata. Największa z tych wygranych miała wartość aż pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Takiej wygranej życzę każdemu graczowi i zapraszam na ekstra pensję. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie.
dwadzieścia dziewięć, dziesięć, osiem, trzydzieści cztery, siedemnaście. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba dwa. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki może być warta między innymi sto tysięcy, dwieście tysięcy złotych, a nawet milion złotych. Losowanie ekstrapremii już teraz. Losujmy! W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady. Zaczynamy losowanie. trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, osiem, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba cztery. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie można też grać online. I przypominam, że trwa loteriada. Do zdobycia jest ponad osiemset dziewięćdziesiąt nagród i dwa miliony zakładów Lotto. Po szczegóły zapraszam na stronę loteriada kropka p l. Wieczór z grami Lotto powoli dobiega końca, ale już zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania, które będę miała przyjemność poprowadzić, a będzie można je obejrzeć na lotto kropka p l lub na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Przed Państwem Loteriada! Loteriada, Loteriada. Wygraj tres! Mercedes! Elektryczne? Rowery liczne! Jest nagród na czas. Smartfonów masa, gorąca kasa i słuchawki z garni też. Lotto zakłady, życia pokłady.
W loteriadzie udział weź.
Loteriada! Dołącz do wielkiej fiesty nagród!